No, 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 zobaczcie tylko na to, mam nową furkę różową, ale czadowy samochód, nikt takiego nie ma tutaj na Brookhaven, nawet moje wicki się tutaj zjechały zobaczyć, może je przewiozę, nie wiem, chociaż tutaj tylko jest miejsce dla jednej osoby, dla kierowcy, także nikomu nie pozwalam, tylko ja mogę jeździć, wy możecie tylko popatrzeć, a wy widzowie napiszcie teraz w komentarzu, czy podoba wam się taki samochód, jaki kolor to jest, mega. O, kogo my tutaj mamy?
Witam, cześć, cześć dziewczyny, to ja SmileSlow, cześć!
Cześć, SmileSlow! O, widzicie? Nawet mój chłopak mnie tutaj odwiedził.
Przyjechałem swoim autem, cześć, czekaj, zaparkuję tutaj, będę ostrożny, zaparkuję sobie troszeczkę na krawężniku.
Ha! Jaki ty masz auto śmieszne! <laughs> No, ale wiesz co, uważaj, uważaj sobie, dobra?
Ej, a co ty masz za super auto, furę? Co to jest za szybkie auto?
No, to jest moja nowa furka różowa, jaka czadowa!
Ej, co jest? Jaka super fura!
No.
Ej, przecież to jest bardzo szybki samochód, ja też chcę taki.
Patrz na te opony, na ten zderzak, ten tył, po prostu mega!
Ej, Patty, Patty, mogę się przejechać? Proszę.
Nie, no zwariowałeś? Nie możesz się przejechać, dlatego że ty cały czas jeździsz takim rupieciem i ty nie umiesz jeździć nowymi autami.
No bo ja jeżdżę swoim autem powolnym, on tak szybko nie jeździ, ale ja bym chciał się przejechać twoim.
Nie, ja się nie zgadzam, dlatego że to jest dopiero drugi dzień, jak mam moje autko i lepiej tak, no nie chyba.
Chciałbym się przejechać twoim autem, ja chciałbym twoim autem się przejechać.
No nie wiem, widzowie, jak wy myślicie, kto pozwala, żeby SmileSlow się przejechał moim autem? Klika łapeczkę w górę, jestem ciekawa, sobie sprawdzę, no ale no nie wiem.
Byłoby tak super, jakbym przejechał się twoim autem, nigdy takim szybkim nie jeździłem.
No ale słuchaj, moje wicki też mnie odwiedziły, też chciały się przejechać i nikomu nie dałam.
Ciekawe jakby było.
I tobie mam dać?
Aha, ty nikomu nie dajesz auta, w ogóle nikomu.
Nikomu nie daję, no właśnie.
No nie, ale ja bym tak chciał. Ja bym tak chciał.
Nie wiem, co mam zrobić, widzowie, co mam zrobić, co mam zrobić. No nie wiem, no dobra, jesteś chłopakiem, to może umiesz mieć panowanie nad kierownicą, ale ja chcę ci powiedzieć, że ten samochód ma mega przyspieszenie i trzeba umieć go okiełznać. To nie jest takie proste.
Ale ja sobie chyba poradzę, dam radę. Ja chciałbym spróbować takim autem. Nigdy na Brookhaven nie jeździłem. On jest taki ładny, podoba mi się. A ja lubię auta.
No, to auto jest kozackie.
Chłopaki lubią auto.
Wiesz, ile czasu zbierałam kasę na niego?
Dobra, dobrze, to mogę usiąść, mogę.
No dobra, mam nadzieję, że moje Wicki, Julka, Maja, Wiki i Oliwka się nie obrażą, że im nie dałam, a tym... No dobra, ale wiesz co?
Dobrze, okej.
Tylko jeden raz.
No to w takim razie...
Tylko jeden raz.
No to w takim razie wezmę, uwaga, usiądę. O, jestem! Mogę jechać, uruchomiłem. Ej, co jest? Ktoś zrobił dym. Ej, halo, nie proszę mnie jest.
<laughs> One tutaj zdobią, bo widzisz, one się już wkurzyły. Wyjeżdżaj stąd!
Aha, dobra. Okej, proszę się przesunąć, dziewczyny. Dziewczyny, proszę z drogi. Z drogi, dziewczyny, bo Czekaj, z drogi dziewczyny!
Przesuńcie się! Chodź tędy może.
Z drogi dziewczyny! No, proszę się przesunąć, halo, halo.
Właśnie, odejdźcie, odejdźcie. O, o.
Okej, dobra, wyjeżdżam, dobra.
Dobra, dobra, wyjeżdżasz elegancko.
Wow, jaki on szybki jest! Ej, co jest?
No uważaj, uważaj, proszę cię, uważaj. A!
Wow, ej, co jest tak szybko jedzie?
Chować się, co?
Ej, co się stało?
Nie tak szybko, uważaj, obrysowałeś mi bok, zwariowałeś!
O nie, przepraszam, Patrycja, ale on jest taki szybki, co jest?
Nie!
Dlaczego tak jeździ szybko?
Znowu i teraz drugi bok mi zarysowałeś!
Nie! Przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Jakie to auto jest szybkie.
Będziesz za to płacić!
Czekaj, czekaj.
Zobaczysz!
Wow, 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 jakie to jest szybkie auto, co jest?
Co ty robisz?
Jakie ono szybkie jest!
O nie, chodź tutaj, wracaj, już oddawaj mój samochód!
Woohoo!
Gdzie ty pojechałeś?
Jak ono szybkie jest! Już jadę, Patrycja, już jadę!
Nie. Wow! Dobra, dobra, już wystarczy, już wystarczy, już naprawdę wystarczy.
Jakie on szybkie jest! Ale nie mogę zapanować nad tym, a samochodem, bo jest taki szybki!
Nie no, dobra, już wystarczy, już chyba, już.
Patrycja, zatrzymaj mnie, Patrycja, Patrycja, zatrzymaj mnie!
No to stój, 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 stój! Już się nie ruszaj.
Weź, weź to, weź kierownicę ode mnie, kierownicę ode mnie!
No. A! O nie! Ała, co ty mi zrobiłeś?
Patrycja, co się stało? Nie chciałem, przepraszam! Patrycja, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, co się stało?
Ała. Wjechałeś we mnie, potrąciłeś mnie!
O nie, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, Patrycja!
O nie! Ała, ała, chyba złamałam nogę, co ty zrobiłeś?
O nie, do lekarza, musimy zanieść Patrycję do lekarza, dziewczyny, co się stało? Ja nie umiałem tego prowadzić, przepraszam, ja chciałem, ale to takie auto takie szybkie było, to takie szybkie.
Zobacz, Wicki teraz płaczą przez ciebie, ale mnie boli.
O nie, o nie!
O, musicie mnie zabrać do szpitala, ktoś musi mi pomóc.
Co robimy teraz? Co robimy teraz?
Szybko.
Może cię wezmę, czekaj, podniosę ciebie, podniosę ciebie.
Próbuj mnie podnieść, albo weź zadzwoń na pogotowie czy coś, tak po karetkę.
Chodź, wezmę, zaprowadzę cię do szpitala, zaprowadzę cię do szpitala. Do szpitala.
Weź mnie, weź mnie.
Niech ktoś będzie lekarzem. Niech do szpitala szybko.
Właśnie, właśnie, potrzebuję, ja się nie mogę ruszać. O, dobra, dobra.
Ech, nie mnie, nie mnie, dziewczyno, nie mnie, tylko Patrycję.
Dobra, ja skoczę zaraz, weź mnie ktoś.
<laughs> Co jest, co ona robi? Nie mnie, tylko Patrycja. Dobra, dobra, weź Patrycja.
Ała, ała, nie mogę, nie mogę, nie mogę się tu Nie mogę się położyć, o, jestem.
Dobra, weź, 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 weź. Czekaj, ja ci wezmę. O, ja spożyłaś, dobra, dobra, do szpitala, do szpitala, do szpitala, szybko, szybko, szybko do szpitala, do szpitala, co się stało z Patrycją, o nie.
Ale mnie boli noga, ty mnie potrąciłeś.
Patrycja została potrącona, przepraszam, nie chciałem, o nie, ale mamy problem.
Jestem na ciebie taka zła, zepsułeś mi auto i teraz jeszcze przez ciebie połamałam nogi.
Szybko, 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 musimy Patrycję do szpitala zawieźć. Biegniemy szybko do szpitala.
Jedziemy do szpitala, szybko, szybko, dziewczyny, dawajcie.
Miejmy nadzieję, że w szpitalu pomogą. Tu jest szpital po prawej stronie. Nie tam w lewo, Majusia, w prawo jest. To nie tam, ona cię w lewo. W prawo, nie do szkoły. Znaczy, <laughs> zła droga, tu w prawo, szybko, szybko.
Ja jej ufam bardziej niż tobie, bo ty zniszczyłeś mój samochód, a ci zaufałam.
Jest, dobra. Ej, dobra, dobrze ci prowadzi. Ona wie, gdzie szpital. Myślałem, że nie wie, ale dobrze, wie, wie. Okej, no to idziemy, idziemy szybko do szpitala, może tu będzie.
Musicie przygotować wózek inwalidzki, jest tam. Ja muszę usiąść, bo nie dam rady sama chodzić, gdyż bolą mnie nogi.
Szybko, szybko, doktor, szybko, doktor. Szybko, doktor, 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 doktor. Szybko, niech ktoś tu będzie.
Ałała, ałała, boli, boli. Ja muszę usiąść na ławkę, na ławkę, nie mogę.
Dobra. Ja już wiem, ja już wiem.
Ach.
Wiem, ja zostanę doktorem, ja zostanę lekarzem.
Tak? Ty zostaniesz?
Kiedyś studiowałem i rzuciłem studia na drugim roku, ale chyba sobie radzę.
Dobrze. No musisz sobie poradzić, bo kto mnie poskłada? Szybko, szybko, szybko.
Rzuciłem szkołę, ale może coś pamiętam. Już zobaczmy, zobaczmy.
Proszę mnie wziąć na ręce, bo ja nie dam rady iść. Proszę mnie wziąć.
Okej, już cię biorę, biorę cię, chodź, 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 szybko, szybko. Zaprowadźmy Patrycję, połamana noga i ręka jeszcze. Dobra.
Koniecznie trzeba to wszystko ze sobą złączyć.
Idziemy się, jeszcze idziemy prześwietlić, jeszcze idziemy prześwietlić, zobaczyć, prześwietlić, uwaga, do środka dajemy. Nie, nie, co jest? Ja wjeżdżam. <laughs> Ej, halo, nie!
Gdzie ty ze mną wjechałeś?
<laughs> Ej, proszę stąd wyjść, halo, dziewczyno, <laughs> zamknięta.
Co tu się stało? Ona poszła się prześwietlić.
O nie, proszę mi tu nie wjeżdżać dyskorolką do środka. Halo, proszę wyjść stąd. Czekaj, muszę napisać. Proszę, proszę stąd wyjść.
Dziewczyny, nie wolno, dziewczyny, nie wolno tutaj. Napisałem do nich. Dziewczyny, nie wolno tutaj, dobra, ja cię postawię, uwaga.
Dobrze, dobrze.
Dobra, upuść, teraz proszę wejść, proszę wejść, proszę wejść. Dobra, okej, zamykamy.
O, dziękuję, dziękuję, jestem tutaj, już wjechałam do maszyny.
Okej, i teraz prześwietlenie, prześwietlenie, proszę się nie ruszać, proszę się nie ruszać, robimy prześwietlenie. Okej, prześwietlenie już się robi, już maszyna się ładuje, maszyna się ładuje.
Nie ruszam się, ale ciężko. Tak, dobrze, dobrze. O.
Okej, proszę wyjść, proszę wyjść. I teraz zobaczmy.
Dobrze, wysiadam. Ała, ała, moja noga.
<gasps> 3 złamania! 3 złamania pani ma.
Co ten Smajslow mi zrobił? O!
O nie, 3 złamania, musimy to jakoś naprawić.
Trzeba koniecznie, potrzebuję jakąś salę się położyć i może bandaż, albo nie wiem.
Operacja! Operacja potrzebna!
O nie, tylko nie to operacja. Ja nie chcę.
Operacja potrzebna! Szybko, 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 szybko.
Gdzie tutaj się położyć?
Dziewczyny, tak, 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 dziewczyny, bądźcie
Ała, ała! Ała, jak to boli, normalnie nogi mnie bolą.
pielęgniarkami. <laughs> Dziewczyny, bądźcie pielęgniarkami.
O nie, one płaczą.
<laughs> Pielęgniarki!
Ej, spokojnie, proszę im powiedzieć, że mi nic takiego nie jest. Nie muszą płakać, damy radę, poskładamy wszystko.
O nie, o nie, dziewczyny, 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 róbcie coś. <laughs>
One patrzą, co ty robisz.
Dobra, wezmę strzykawkę, spróbuję coś zrobić. Może taką strzykawkę, zobaczymy.
Dobrze, Co?
<laughs>
Nie, ja nie chcę stracić nogi, ja chcę ją poskładać.
No to wezmę to, okej, walnę panią tutaj młotkiem, zobaczymy może.
O, tutaj jest jakaś pani pielęgniarka, wygląda na zaufaną.
Młotkiem naprawię, młotkiem, młotkiem, uwaga.
Nie, nie, nie młotkiem, ałała!
Pfu, teraz, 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 dobrze?
<laughs> Nie, ałała, to boli, nie!
Naprawiam, naprawiam młotkiem, naprawiam. Młotkiem naprawiam, młotkiem.
Nie no, pan zwariował, tak mnie pan nie wyleczy młotkiem!
Ale tak mówili mi na studiach.
Weźcie go! Weźcie go, weźcie go, weźcie.
O nie, Patrycja pada.
Nie, nie młotkiem!
O nie, najgorzej, co teraz zrobić mamy?
<laughs>
Dziewczyny, co teraz zrobimy?
Co to za <laughs> Pan myśli, że pan gitarą mnie wyleczy? Proszę mi założyć jakiś bandaż w tym momencie. Ja nie chcę mieć tej krwi.
O nie, co teraz zrobić?
Więcej.
Dobra, musimy pozbyć się tego.
Jakiś bandaż proszę dać mi, jakiś papier czy coś. Ja muszę mieć zabandażowaną głowę.
Okej, dobra, posprzątamy w takim razie. Dobra, posprzątamy, umyjemy, umyjemy, dobrze, szczotkujemy, szczotkujemy, dobra.
No i jak? Już lepiej, doktorze, już coś tam działa?
Już lepiej, już lepiej, już jest pani, już o wiele, o wiele lepiej, proszę wstać.
Już mogę wstać? Dobra, wstaję już, uwaga.
Ma pani bandaż tutaj?
Co jest grane? Nic nie widzę na oczy! Czy pan doktor zwariował?
Założyłem pani bandaż, dobrze? Wygląda?
Nie, no masakra, jak ja wyglądam? Bandaż na oczy?
O nie!
Jakie plastry ja mam w ogóle?
Bandaż pani przez kilka dni pani nie będzie patrzała, widziała.
No to ja potrzebuję jakiejś pomocy, jakiejś laski czy coś, żebym się nie potknęła, albo psa, albo jakąś osobę.
<laughs> Proszę mi zaufać, wszystko będzie w porządku.
Nie.
O! <laughs>
<laughs> Jak mam panu zaufać, jak
Proszę wyjść, proszę wyjść, jeszcze pani zbadam tutaj, proszę tutaj sobie się położyć.
ja nie wiem, czy ja dobrze idę. Ała, weszłam w komputer.
Proszę tutaj, gdzie pani idzie?
Ała, idę już, już idę. Ała, weszłam w ścianę, weszłam w ścianę.
O nie, masakra teraz, mamy problem. <laughs> Proszę tu wejść do środka, jeszcze pani zbadamy serce.
Gdzie, gdzie? A nie, tu jest ściana. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? O nie, znowu ściana.
O nie, proszę, ej, pielęgniarki, proszę pomóc zakierować tutaj Patrycję.
Gdzie ściana? O, ściana, same ściany. Ja już nic nie widzę, proszę doktora. O, dobra, tutaj gdzieś się położyłam.
Tutaj, tutaj, o dobrze, pani trafiła po tylu razach. <laughs> Teraz zbadamy panią, uwaga, okej, weźmy sobie tak, czekaj. Dobra, okej, teraz tutaj weźmy, dobra.
Już jest noc, księżyc jest na zewnątrz.
Okej, serce dobrze bije, dobra, tylko złamania, które się wyleczą, ale wyleczą się za miesiąc dopiero.
Za miesiąc?
Miesiąc pani będzie połamana.
A co ja mam? Jak ja kupiłam sobie nowy samochód i muszę teraz, o nie, ja teraz potrzebuję pieniędzy, żeby naprawić samochód.
Miesiąc.
Dostałam jakieś lekarstwa.
Ja.
O, dziękuję, dziękuję.
Miesiąc pani będzie połamana. Nie ja.
Nie, najgorzej, potrzebuję pomocy. Ktoś się mną zajmie. Jest tutaj jakiś wózek inwalidzki w ogóle? Coś mi się...
Czekaj, może wózkiem właśnie byśmy spróbowali. Proszę wejść, to jest mój wózek, proszę mi zaufać. Nowoczesny wózek, proszę na niego wejść. Tutaj, to jest wózek, proszę bardzo, okej, tak.
Nowoczesny <laughs> wózek.
Tym wózkiem właśnie tutaj zaprowadzimy panią.
Wow, dziękuję bardzo.
Tak, to jest wózek dobry, to jest nowoczesny wózek z szpitalu.
<laughs>
No, proszę bardzo.
Bardzo dobrze. To jest przyjemne z pożytecznym połączone, dlatego że mamy tutaj kosiarkę, możemy skosić trawnik.
Kosiarka to jest wózek.
To od razu do mojego domu proszę mnie zawieźć i skosić mi trawnik za karę.
Okej, dobrze, dobrze, to zawieziemy panią.
Działka numer 12, wie pan gdzie to jest?
Dobrze, już jedziemy, uwaga, postawię tylko to.
<laughs>
Dobra, proszę wsiadać, proszę wsiadać, uwaga, jedziemy, jedziemy.
Ja już siedzę w środku. A nie, nie siedzę!
Jedziemy, jedziemy, proszę, proszę wsiadać, jedziemy, jedziemy.
O nie, ja leżę, pomocy! Proszę się cofnąć po mnie!
O nie, pani się wywaliło, już cofam się, cofam się. O nie!
Ała, nie po mnie przejechać!
O nie!
Nie!
Przejechałem drugi raz panią, przepraszam, no nie mam kamer w tej karetce.
Nie, najgorzej!
Jedziemy, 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 rura, jedziemy, a tam z tyłu zostały.
Pani pielęgniarka jedzie ze mną.
Jedziemy, jedziemy.
Gdzie my jedziemy?
No szybko jedziemy, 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 już zawieź panią.
Ja tu nie mieszkam! To nie jest mój dom!
Jedziemy, wiu, wiu, wiu. Jedziemy szybko, szybko.
O nie, co to za lekarz jest? On mnie wywozi z Czemu mnie lekarz wywozi z Brookhaven?
Wyjeżdżamy z Brookhaven. Dobra. Pani potrzebuje bardzo pilnej po operacji, ale niestety operacja musi być zrobiona we Francji. Pani musi teraz do Francji lecieć samolotem i... Oj, musimy zawieźć panią na samolot i pani poleci samolotem do nowoczesnego szpitala lepszego i tam panią wyleczą szybciej.
Co? No chyba pan żartuje. Jak ja będę tam wsiadać do samolotu, jak ja nic nie widzę?
Na samolot, na samolot. Iu, iu. Okej, dobra, proszę bardzo, wychodzić, siadać, proszę wysiadać, proszę wysiadać.
Ale proszę mi pomóc, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. O nie, tu nie ma przejścia. To jest ściana.
Proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną, proszę za mną.
Gdzie jest pan, bo ja nic nie widzę?
Tu jestem, tutaj, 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 tutaj idziemy do środka, proszę zabrać bagaż, tu jest bagaż, proszę zabrać bagaż.
A tutaj <laughs> bagaż, dobrze.
Wlatujemy do innego kraju, żeby zrobić pilną operację na 3 złamane kości.
Na trzy złamane, aż trzy?
Okej, proszę, proszę, bierzemy.
Tak, trzy złamane, musimy polecieć samolotem, żeby tam dolecieć.
O nie, najgorzej. A jak tu? O dobra, już wchodzę, wchodzę.
Okej, samolot jest luksusowy, proszę się rozgościć, proszę sobie usiąść tutaj, tak? No.
Dziękuję <laughs> bardzo, ale czy ja ten bandaż naprawdę muszę mieć aż przez miesiąc, czy będzie można go ściągnąć?
Proszę bardzo, a ja pójdę za stery. Proszę się nie przejmować, tutaj jest kapitan samolotu. Kiedyś tutaj latałem samolotem na studiach, studiowałem 2 lata.
<laughs> Ej, to pan jest normalnie doktorem i kapitanem, pilotem, wszystkim.
To studiowałem 2 lata i tutaj samolotnictwo, ja wiem, jak się lata, proszę mi zaufać.
<laughs> Dobrze, zaufamy panu. Ja idę tam podejrzeć. Co on tam robi?
Okej, idziemy sobie latać, tutaj biorę sobie elegancko, przemieniam, dobra.
O nie, jest jakieś turbulencje mamy! Szybko siadać na krzesła!
Proszę się nie przejmować, proszę się nie przejmować.
To jest najgorszy pilot, jakiego ja znam chyba.
Wszystko panuje nad sytuacją. Wszystko panuje nad sytuacją. O nie!
O nie, awaryjny!
Straciliśmy skrzydło jedno! Straciliśmy skrzydło!
Jak to, jak to, jak to?
Zahaczyłem o drzewo, przepraszam.
Nie no, wszędzie gdzie pan jest, to się dzieją jakieś kłopoty. Ja wychodzę.
Zahaczyłem o drzewo, przepraszam, to teraz trzeba ewakuację przeprowadzić.
Jak mamy stąd...
Trzeba skoczyć spadochronem, spadochronem trzeba.
Ewakuacja, ewakuacja!
Szybko, szybko, skaczemy, spadochron, spadochron.
Szybko, szybko skaczemy!
Ewakuacja, lecimy!
Lecę! O nie, nie chce mi się otworzyć, jeszcze spadnę, spadnę!
Musimy stąd teraz.
A nie, dobra.
To jest! Dobra, teraz musimy do wody, do wody, do wody, do wody, do wody.
Do wody, do wody. Już lecę.
O, dobra, jestem, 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 dałem radę. Dobra, co tu się...
Uwaga, skaczę, mam nadzieję, że mi się nic nie stanie!
Proszę nie połamać się, proszę uważać, proszę uważać.
O nie! Ej, spadłam tutaj do basenu!
A już, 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 już idę, już idę. Gdzie jest pani, gdzie jest pani, gdzie jest pani? Okej, tu jest pani, dobra. Okej, latarką zaświeciłem.
Już proszę mnie zawieźć do domu, ja chcę do domu, jakoś to przeboleję, już jakoś miesiąc wytrzyma. Proszę mnie już zawieźć do domu, ja już nie chcę więcej.
To najlepiej pojedziemy moim starym autem, to jest bardzo dobre auto, proszę usiąść.
Dobrze, to możemy jechać, no, jedziemy.
Okej, jedziemy moim starym autem, najlepszym. Tutaj się nic pani nie stanie. Proszę bardzo, tutaj sobie wjedziemy elegancko. Oj, o nie, przepraszam, przepraszam.
Ała! Znowu bolało, dobra, już idę spać. Proszę już nie wchodzić, proszę już zostać tu, dziękuję za wszystko, już nie chcę z panem nic wspólnego, do widzenia.
Dobrze. <laughs> Przepraszam, Patty.
Idę spać, co to był za ciężki dzień, nie no, ja już muszę się położyć, odpocząć, bo masakra, już mam po prostu dość. Dobranoc, widzowie.